Witam Państwa. Przedstawiam Państwu symulację wyszukiwania pewniaków z losowania z dnia 17.09.2011 roku na dzień 20.09.2011 roku. Jest to wrzesień. Kumulacja lotto na dzień 20 września 2011 roku wynosiła około 20 milionów złotych. W dniu 17 września 2011 roku zostały wylosowane liczby 8, 10, 20, 38, 42 i 45. Po tym losowaniu w następnym, kolejnym w dniu 20 września 2011 roku zostały wylosowane liczby 6, 20, 26, 30, 32 i 33. Powtarzam. 6, 20, 26, 30, 32 i 33. Wszystkie te losowania można sprawdzić na portalu lotto.pl, że są autentyczne i prawdziwe. Spróbujmy wyłapać te liczby stosując program Goldenlotto w opcji jaka po jakiej. Jaka po jakiej oznacza, po jakich liczbach najczęściej występują liczby w kolejnym następnym losowaniu, z których możemy wyłapać pewniaki. Przejdźmy teraz do wyszukiwania tych pewniaków. Ustaliłem tutaj datę na 3 stycznia 2004 roku do 17 września 2011 roku. Jakie liczby padły w losowaniu kolejnym? Poszukujemy. Przy fazie obojętnej i przy parzystych pięciu liczbach, bo akurat 5 liczb parzystych wystąpiło, będziemy poszukiwać pewniaki. Tu wpisane jest 8, 10, 20, 38, 42 i 45. Są to liczby, które wystąpiły 17 września 2011 roku. Poszukujemy teraz. I teraz widzimy. Z brzegu mamy tutaj szóstkę 32. Szóstkę mamy z brzegu. 30 jest. Jest szóstka tutaj. I tutaj mamy szóstkę i trzydziestkę. Tutaj mamy 26 liczbę, tutaj mamy 20 z brzegu. Zobaczmy we wspólnym koszu jak jest. I mamy szóstkę i trzydziestkę też z brzegu jako potencjalnie w sześciu liczbach występują te dwie liczby najczęściej też. Zobaczmy teraz we wschodzie jak to chodzą one.
Wschód to jest wschód księżyca. Mamy tutaj również szóstkę z brzegu, 26, 20, 30 jako trzecią. Tu mamy 26 i 30. Tu mamy 26, które możemy wrzucać wszystkie te liczby do wspólnego kosza i tutaj mamy 26. A jak we wspólnym koszu? W pięciu liczbach z tych wszystkich, co tutaj znajdują się liczbach, po tych liczbach, które tutaj są wyświetlone, po których szukamy, występuje 26 i 30 w najczęściej występujących liczbach. Weźmy teraz cztery parzyste liczby, jakbyśmy poszukiwali i wrzucali je do wspólnego kosza. I mamy tutaj 32 i 26, i 26 znowu z przodu. I mamy tutaj szóstkę i 26. I mamy 26 i szóstkę na drugiej pozycji. I szóstkę tutaj mamy. We wspólnym koszu jak mamy? Liczbę 26 na drugiej pozycji. Jest tutaj szóstka, trzydziestka, dwudziestka okazane i które wyświetlają nam się. Przejdźmy teraz do trzech parzystych liczb w fazie obojętnej. I mamy 30 na pierwszym miejscu i 26 obok, czyli po lewej stronie są nasze tak zwane pewniaki. Tutaj mamy 20 i 32 i szóstkę i 32 z przodu na 49 liczb, na przykład 6 i 32 jest na czwartej i na piątej pozycji też. I tutaj mamy 20 i 26. Zobaczmy, jak te liczby chodzą, bo to było 5 parzystych liczb, jak chodzą one w 2011 roku. Poszukajmy tych liczb od 2011 roku. Ustawiłem datę od 1 stycznia 2011 roku do 17 września 2011 roku. Jak te liczby będą chodzić? Zobaczmy w fazie obojętnej i przy żadnych parzystych liczbach.
I widzimy tutaj 6, 32, 33. Tu widzimy liczbę 32 z brzegu. Tu widzimy szóstkę i dwudziestkę z brzegu. I tu widzimy 33, nieparzystą liczbę pierwszą z brzegu. A co jest pewniakiem we wspólnym koszu? Liczba 6. Liczba 6 najbardziej chodzi. Weźmy teraz przy parzystych pięciu liczbach. Zobaczmy, jako że 5 parzystych padło, jak chodzą te liczby. I mamy tutaj 30 na pierwszym miejscu. Z tej strony tu jest 30, tu jest 30. I tutaj mamy 30 jako na pierwszym miejscu. Tu mamy również 26 liczbę. I 30 we wspólnym koszu nam na drugiej pozycji jest. A łącznie na wyświetleniu to mamy 30, 26, szóstkę, dwudziestkę i 32 wyświetlone. Czyli mamy orientacyjnie na 20 liczb wyświetlonych, 5 liczb trafionych. Zobaczmy, jak będzie w czterech liczbach parzystych. I mamy tutaj szóstkę. I 26, i 30, i 32, i 26 z brzegu. I tutaj mamy szóstkę i 32. I tu mamy szóstkę i 26. I tutaj mamy z brzegu szóstkę jako z pierwszej strony potencjalne pewniaki. A co jest w naszym wspólnym koszu? Szóstka jest z brzegu. Szóstkę mamy 26, 32, trzydziestkę i mamy również 33. 33 jako pierwszą liczbę nieparzystą, która chodzi po tych liczbach parzystych. Teraz zobaczymy, jak będzie przy trzech parzystych liczbach. Przy trzech parzystych mamy też liczbę 33, jako na drugiej pozycji z innymi występującymi i tutaj jest również szóstka. Tu mamy dalej 32. Tutaj mamy na drugiej pozycji 32 występującą.
Tutaj mamy 26 i 30 i 33. Tu mamy liczbę 32. Na tej drugiej pozycji. Tu mamy szósteczkę też. I również mamy tutaj 33 na trzeciej pozycji. A jak we wspólnym koszu jest? Szóstka i 33 w pięciu liczbach są. Zobaczmy teraz jeszcze, jakby miały być dwie parzyste liczby. I 33 jest na pierwszym miejscu, czyli przy dwóch potencjalnie parzystych, jakby wchodziły nieparzyste liczby, to 33 jest jeszcze przed wieloma z 22 do tego. A jak jest we wspólnym koszu? Na pierwszym miejscu jest liczba 6. Dobrze, a teraz weźmy sobie, jakbyśmy mieli wziąć nieparzyste dwie liczby, po tych liczbach jak wchodzą. I mamy również w nieparzystych 33 na pierwszym miejscu i tutaj, i tutaj. I po liczbie 8, i po liczbie 45, 33. 30, tu mamy 33 i szóstka, ale to są liczby przy nieparzystych, czyli przy nieparzystych nawet czwórka i szóstka jako szóstka druga wchodzi, którą należy brać również pod uwagę. A przy tych nieparzystych liczbach, jakie najczęściej chodzą? Szósteczka, czyli tą szósteczkę należy zaliczyć do pewniaków. A weźmy teraz we wschodzie, gdy księżyc wschodzi, ustalmy tutaj, zobaczmy jakby było przy parzystych czterech liczbach, przy parzystych czterech liczbach, które wchodzą, z tego względu, że przy pięciu parzystych oczywiście nam wychodzą same zerówki, same zerówki, tylko jest to we wschodzie, same zerówki wychodzą, wychodzi nam liczba 26. Dobrze, ale zobaczmy jak przy parzystych czterech liczbach by nam wchodziło. I mamy 26 na pierwszym miejscu i 32. I tutaj mamy 26, 26 i 26 na pierwszym miejscu. Tutaj mamy szósteczkę, tutaj mamy 26 i również szósteczkę. A co najbardziej chodzi? 26 liczba jako pewniak, którą należy wrzucić również do wspólnego kosza i do analizy. A przy parzystych trzech A przy parzystych trzech, co wchodzi nam we wspólnym koszu najczęściej? Również 26 liczba. Zobaczmy jeszcze tylko przy nieparzystych trzech liczbach, jak nam wychodzi we wschodzie, we wspólnym koszu. Widzimy, że przy nieparzystych liczbach również 14 i 26 są parzystymi liczbami. A przy czterech nieparzystych we wspólnym koszu, jak będziemy szukać, 32 jest w nieparzystych jako pierwsza, czyli też moglibyśmy brać tą liczbę do wspólnego kosza. W losowaniu w dniu 20 września 2011 roku była kumulacja około 20 milionów złotych. Znowu nikt nie trafił. Kolejna kumulacja jest w dniu 22 września 2011 roku, gdzie za 6 trafnych pewniaków kumulacja wynosi 25 milionów złotych. Program Goldenlotto wskazuje pewniaki, jakie widzieliście Państwo w tym filmie. Wrzucając potencjalne pewniaki do głównego kosza, w programie Goldenlotto można wybrać te pewniaki, które zostaną wylosowane w losowaniach kolejnych następujących, jakie były. Prosimy oglądać kolejne filmy, jak również wejść na stronę www.goldenlotto.pl, gdzie wiele jest dobrych rad na trafne wytypowanie liczb.